No halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym wejściu z Age of Empires Mobile. Tak, cały czas jeszcze gra w tą grę. Miałem krótką przerwę, to znaczy komuś się może wydawać, że jest długa, ale krótszą niż myślałem, bo teraz w mojej jakby głównej grze, którą gram, Rise of Kingdoms, mieliśmy tam mieć wojnę i tak dalej. Byłem przygotowany, że naprawdę będę musiał rozstać się z moim miastem tutaj w Age of Empires na dłuższy moment. No ale okazało się, że tam wojna szybko się skończyła, o czym opowiem więcej po południu, jeśli Was interesuje ten content z Rise of Kingdoms. Ale w sumie plus tego jest taki, że będę mógł teraz w końcu trochę bardziej wgryźć się w Age of Empires Mobile, trochę więcej tutaj popatrzeć. A dzisiaj też już odcinek właśnie trochę z tym związany, dlaczego pewnych rzeczy do tej pory jeszcze nie zrobiłem. No bo zobaczcie, mam już 17 poziom, to znaczy, okej, po takim okresie, którym ja gram, to wiem, że zwykle ludzie mają już ten poziom dużo wyższy, tak? Ale ja mam ten poziom 17, było nie było, a cały czas praktycznie temat dowódców prawie że mnie nie dotyczy. Coś tam trochę oglądałem, coś tam zainwestowałem, tutaj zrobiłem tego Kinga Derika Dawida, inaczej zwanego, o którym już trochę opowiadałem, bo wydaje mi się, że tak czy inaczej opłaca się go po prostu zrobić, że mi się tam finalnie gdzieś tam w tej grze przyda, ale przyznam, no nie skupiam się jakoś bardzo na tym jego poziomie, na talentach, na umiejętnościach. Jeśli chodzi o umiejętności, to jeszcze tutaj nic tak naprawdę nie dodawałem i to jest prawdą, jeśli chodzi też o pozostałych dowódców. Tak szczerze, trzymam ich mniej więcej na takim poziomie, żeby mógł sobie w miarę spokojnie zabijać barbarzyńców, tak? I to jest jakby główny mój cel. No i teraz w tym odcinku chciałem powiedzieć, dlaczego tak robię. No cóż, robię tak głównie dlatego, że szczególnie na początku, jeżeli gracie jako właśnie free to play, czyli nie wydając pieniędzy tutaj na te wszystkie paczki, albo wydając niewiele, wydaje mi się, że z tymi dowódcami dobrze się jest zatrzymać i poczekać, tak? W sensie, że nawet gdybym teraz tak samo jakby spędzając czas i tak dalej, bo ja mam dużo rzeczy, dzięki którym, wiecie, mogę tych moich dowódców ulepszyć. Także mógłbym tutaj spokojnie zrobić jakieś umiejętności i tak dalej. Oczywiście z tym pokombinować. Jest to absolutnie dla mnie możliwe, ale ja tego nie robię specjalnie, ponieważ wiem o tym, że nawet gdybym dołączył do tutaj jakiegoś mocniejszego sojuszu i byłaby wojna, to ci moi jakby dowódcy nie będą mieli aż tak wielkiego znaczenia, ponieważ siła mojego miasta, moja technologia, jeśli chodzi o walkę i tak dalej, jest po prostu za niska. Na ten moment, na początku gry, Bardziej liczy się, jaki macie tutaj poziom tego town center, bo on będzie określał, ile będziecie mogli wysłać jednostek. No i jeżeli ja mogę wysłać, nie wiem, w jednym marszu 20 tysięcy jednostek, a ktoś może wysłać 100 tysięcy, czyli 5 razy tyle, no to nie ma takiego względu, jakiego ja bym nie miał tego dowódcy, to i tak dostanę od niego mega oklep. A jeszcze jeśli do tego dołożymy to, że ktoś sobie, wiecie, ja mam na razie tylko tych dowódców tam z tawerny, tych, których powiedzmy mogę sobie odblokować za darmo. Jeżeli ktoś sobie takiego dowódcę wykupi i jeszcze tam do niego innych rzeczy, bo oczywista sprawa, ci dowódcy, którzy są za pieniądze, ba, są lepsi od tych, którzy są za darmo, to jest w miarę też wydaje mi się oczywiste, no to i tak dostanę też od nich oklep. Kolejna rzecz, która tutaj będzie ważniejsza przy tej walce, to będzie oczywiście te wszystkie badania, które mamy, tak? Ja na razie <laughs> nie robię w ogóle tych badań, jeśli chodzi o zbiórkę surowców, tylko i wyłącznie skupiam się na tych badaniach, które są związane właśnie z walką. Tak jak widzicie, tutaj sobie już zrobiłem, z czego jestem dosyć zadowolony, że mam już te czwórki prawie wszędzie, jeszcze czekam na kawalerię, ale wiecie, to, że ja mam te czwórki, to jest nic, ponieważ będą już pewnie na moim serwerze tacy gracze, którzy w tej technologii będą gdzieś tutaj, będą mieli te piątki, te siódemki nawet i tak dalej. I znowu, jeśli chodzi o tą technologię, jeżeli ktoś ma dużo lepszą tą technologię i wiecie, tutaj te statystyki jednak się gromadzą, to nawet byle jakimi dowódcami jest w stanie ze mną wygrać. Więc znowu nie będzie miało to takiego znaczenia. Nawet jeżeli ja sobie zrobię jeden taki super zestaw dowódców, a ta moja technologia jest słaba, to ktoś będzie w stanie, wiecie, <laughs> mając dobre miasto i dobrą technologię, to mnie zniszczy jakimś najprostszym, epickim nawet dowódcą na, nie wiem, 10. poziomie, no może teraz przesadzam, ale jest w stanie mnie zniszczyć praktycznie byle czym i to, że ja będę sobie lepiej radził, nie będzie miało większego znaczenia, więc dlatego nie ma to takiego przełożenia, jeśli chodzi o te walki z innymi graczami, tak? Jeżeli nie inwestujecie za dużo, nie chcecie gdzieś tam być w tej topce, to naprawdę ciężko na tym nadążyć, przepraszam. A ogólnie rzecz biorąc, wydaje mi się też jakoś, dla mnie przynajmniej niespecjalnie warto. Dlaczego? Pokażę Wam teraz mapę i oczywiście ja się tutaj nie loguję może, wiecie, super często, ale jednak na tyle często, żeby się mniej więcej orientować, co się dzieje na moim serwerze. Więc chyba w moim ostatnim odcinku mówiłem Wam o tym, że ten sojusz tutaj Lae zaatakował nasz sojusz i później Koch w odwecie zaatakował ich i ich wyparł. Ale widzimy, że tutaj te Lae z powrotem jest i sojusz, który był no absolutnym topem u nas na naszej części mapy, tej pierwotnej, w tej pierwszej strefie, czyli Koch, widzimy, że praktycznie teraz już ich na mapie co? Nie ma, <laughs> ponieważ zostali w wojnie zniszczeni, tak? No a to był bardzo, wydaje mi się, bardzo mocny sojusz, tak? Dobrych graczy, graczy bardzo mocnych, takich, z którymi ja właśnie nie miałbym absolutnie żadnych szans. No i co się stało? Już ich po prostu nie ma.
I widziałem, że tam są, tak jak zwykle zresztą, są tam gracze, którzy po takiej porażce stwierdzili, że no cóż, odpuszczają grę. Być może zaczną sobie od nowa na nowym serwerze, to jest bardzo częsta historia, albo przejdą po prostu do tych sojuszy, z którymi przegrali. To też jest naturalne. To jest w ogóle też taka śmieszna sytuacja później, bo wyobraźcie sobie, że na przykład te 2G, pewnie tam są gracze mocniejsi i słabsi. No i są też ci słabsi, którzy powiedzmy, że są na końcu listy, a z tego KOF powiedzmy, że nie wiem, chce przejść 20 osób do tego sojuszu, muszą zrobić miejsce, więc później jest taka smutna historia, że wiecie, wygrywacie wojnę, nawet może tam uczestniczycie w tej wojnie i tak dalej, a wasz sojusz później musi was w nagrodę wyrzucić, żeby przyjąć 20 dużo silniejszych graczy, z którymi przed chwilą walczyliście w wojnie, nie? <laughs> Więc no cóż, tak to jest. Te początki takie są, Survivor of the Fittest, czyli przetrwają ci, którzy są najwytrwalsi, trzeba być po prostu na to gotowym. Ja nie jestem jakimś specjalnym fanem tego, tak? Nie lubię właśnie całej tej otoczki, jeszcze niekiedy, wiecie, wyzywania się i tak dalej, i tak dalej, i podchodzenia tak bardzo uczuciowo do tej gry, więc ja sobie tutaj na spokojnie na razie jestem. I tak jak powiedziałem, tych dowódców tak aż nie opłaca mi się robić, bo nie mam wpływu, tak? Ja sobie zdaję po prostu sprawę z tego, że jestem małym trybikiem tutaj i szczerze chcę sobie teraz rozpoznać grę i pasuje mi to, żeby mi wszyscy dali, powiedzmy, święty spokój. Jeżeli ci dowódcy są mi gdzieś potrzebni, to na pewno będą potrzebni gdzieś tutaj, na przykład w ekspedycji, gdzie codziennie dostaję te nagrody. No i fajnie, żeby te nagrody od początku dostawać dobre i to rozumiem. Więc tutaj jestem pewnie trochę do tyłu i ogólnie wszystkie wydarzenia gdzieś tam, nie wiem, czy związane z barbarzyńcami, czy z czymkolwiek innym, no to faktycznie ja będę tracił na tym, że tych dowódców mam słabszych, ale podejrzewam, że wiecie, jeszcze te wszystkie wydarzenia zdążę zrobić wiele razy i mam nadzieję, że finalnie aż tak dużo na tym nie stracę. Okej, jeszcze tylko chciałem przejść do tego, dlaczego moim zdaniem nie warto często inwestować od razu w dowódców i to inwestować wszystkiego, co się ma. Z tego względu, że na przykład jeżeli chcemy ulepszyć jakąś tutaj umiejętność, no to widzicie, że musimy pewne rzeczy zużywać. No i teraz okej, nie? Tutaj muszę użyć 110, a mam 130 tysięcy. To się takie wydaje, luzik, 130 tysięcy, co to jest? Tylko że wcale nie jest powiedziane, że zdobywanie tych rzeczy będzie takie bardzo łatwe i że później nie będę tego żałował, że na przykład zainwestowałem w dowódcę, który w sumie później okaże się słaby, a już te rzeczy później niestety są nie do odzyskania, tak? Zainwestowałem w te umiejętności i co teraz? Nie jestem w stanie tego wyciągnąć. Dlatego dla mnie ważniejsze będzie najpierw zrobienie sobie właśnie tych moich budynków i bardziej jakby tam się skupienie, Dla mnie ważniejsze będzie zrobienie tej technologii, a przy okazji powoli może sobie zrobię jakiegoś jednego dowódcę, może później sobie zrobię drugiego i przy okazji zobaczę, jak to wszystko działa, trochę więcej poczytam. Mam jeszcze, myślę, spokojnie na to czas, bo zanim, wiecie, będę miał naprawdę dobre jednostki, takie, którymi będę mógł spokojnie sobie gdzieś tam powalczyć, to jeszcze trochę minie. Cieszę się, że teraz będę miał w ogóle więcej czasu, bo może gdzieś tam znajdę jakiegoś takiego gracza, wiecie, na moim poziomie, to sobie jakieś tam duele porobię, żeby sprawdzić, jak to wszystko działa, jak to wygląda w tych raportach, co się z czym je. Jeszcze tu jest przecież ekwipunek, jeszcze wiele innych rzeczy, które mają wpływ na to, jakie są nasze osiągi, więc ja to będę chciał wszystko też po kolei rozkminić. Więc z tymi dowódcami uważam, że na początek warto sobie zrobić jakiś tam może jednego czy dwóch, żeby właśnie na tych wydarzeniach coś tam jednak być w stanie zrobić, żeby spokojnie sobie zdobywać doświadczenie, ale w których ja jeszcze tak naprawdę zainwestuję, to nie wiem. Jeszcze szczerze powiedziawszy, nie wybrałem nawet jednostki takiej, którą będę jedną tylko tą grał. Co prawda tu mam najwięcej tych moich piechoty, powiedzmy, jeśli chodzi o te jednostki, ale nie wiem, może jeszcze zagram łucznikami albo zagram sobie tymi włócznikami w ogóle. Słyszałem, że kawaleria jest słaba, ale to właśnie znowu słyszałem, że jest słaba, ale nawet nie wiem, dlaczego jest słaba, więc na pewno tego będę się chciał dowiedzieć, dlaczego ta kawaleria jest słaba. No i później, jak już rzeczywiście będę gotowy, to będę chciał mieć taki jeden zestaw dowódców, który byłby rzeczywiście bardzo dobry, czyli będę bardzo szedł na ten jeden marsz, który moim zdaniem jest też ważny, czyli żeby tutaj sobie móc dodać, o, czy ja już mogę sobie dodać następnego dowódcę tutaj, to by było w ogóle ciekawe. Ten ma chyba ten mieczyk. Dobra. O, mogę już mieć trzech dowódców. To w ogóle nowość. <laughs> Zobaczcie, nawet tego nie zauważyłem, ale to fajnie, że mogę. Czyli jakieś już takie trio będę mógł sobie wrzucić. To oczywiście jest przypadkowe trio teraz, ale jakieś takie jedno trio będę chciał mieć lepsze, tak żebym ja wiedział też, z czym to jest związane. I teraz, jeżeli nawet zaczęliście inaczej, ja nie mówię, że to moje podejście jest jakieś wow, super i wszyscy tak powinni robić. Ja tak po prostu robię, to jest mój ogląd takiej sytuacji. Wydaje mi się, że nawet jeżeli robi się jakiś błąd, na przykład zainwestujecie w jakiegoś dowódcę, a później się dowiecie, że o nie, ten dowódca jest jednak mega słaby, zainwestowałeś w niego, zrobiłeś mu tam dużo punktów tego, wiecie, doświadczenia, poziomy, zainwestowałeś w umiejętności, a okazuje się, że te umiejętności, sorry, ale są słabe, to też nie jest to koniec świata. Ale dobrze, jeżeli zainwestowałeś, to żebyś przynajmniej wiedział, w co zainwestowałeś i na czym polegał ten błąd, który zrobiłeś. Bo ja uważam, że robienie błędów nie jest problemem, Ale najgorsze co jest, to jest robienie błędów i bez świadomości tego, że się zrobiło ten błąd i powtarzanie tego samego błędu. Natomiast jeżeli zrobimy nawet błąd, ale będziemy wiedzieli, ok, ten błąd polegał na tym i na tym, muszę zwracać większą uwagę na to i na to, to to jest po prostu kolejna lekcja, która później będzie nam się zwracać, bo będę wiedział, ok, dobra, teraz już wiem, że tak się nie opłaca grać, opłaca się na przykład zrobić coś innego. Może być na przykład dla mnie taka lekcja, że na przykład w tego Dawida nie opłacało mi się tak naprawdę inwestować, bo może on się gdzieś tam w dłuższej perspektywie okaże słaby. Może jest tak, jak wydaje mi się jest bardzo często, że opłaca się trochę klejnotów gdzieś tam wydać, żeby chociaż sobie odblokować tych dowódców, wiecie, którzy są za pieniądze albo za te specjalne monety, i wtedy w nich inwestować, bo oni po prostu koniec końców okażą się na przykład dużo lepsi od tych, których tu mam. Może tak, może nie, zobaczę jak to wszystko będzie, ale to właśnie olbrzymi temat, bardzo dużo informacji do rozkminienia, a wydaje mi się, że na początku takie właśnie ciśnięcie na tych dowódców nie jest wcale takie ważne, ponieważ to, czy zrobiłbym wszystko idealnie, czy zrobiłbym wszystko źle, nie będzie miało jakiegoś wielkiego przełożenia na moje osiągi w tym, co w tych grach moim zdaniem jest najważniejsze. A dla mnie zawsze najważniejsze będzie, jak jesteśmy w stanie wyjść w pojedynku takim, czy w wojnie, kiedy gramy kontra inni gracze, bo gdzieś tam z barbarzyńcami w tych wydarzeniach jakoś sobie poradzimy, nawet jeśli zrobimy dosyć duże błędy, ale nasze błędy najwięcej wyjdą w tych pojedynkach właśnie pomiędzy sojuszami, pomiędzy indywidualnymi graczami i tutaj na pewno na samym początku największy wpływ ma właśnie to, jak poprowadzimy swoje miasto, jak zrobimy swoją technologię, a dopiero później gdzieś ważni będą ci nasi dowódcy. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Oczywiście dowódcy są olbrzymią częścią tej gry, bardzo ważną. Myślę, że w przyszłości prawdopodobnie najważniejszą, to jak ci dowódcy wyglądają, jakie mają uzbrojenie, jak są sparowani i tak dalej, więc to jeszcze spokojnie na pewno na to będzie czas, żeby to ogarnąć i myślę, że to jest bardzo ważna sytuacja, ważna rzecz, czy w ogóle właśnie dalej inwestować w tą grę, czy to mi się spodoba, jak to jest rozwiązane, ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, nie przedłużam już. Dzięki za oglądanie i do następnego razu, którym mam nadzieję, że teraz już będzie szybciej. I tak jak powiedziałem, trochę więcej kontentu, przepraszam, z Age of Empires Mobile. No to tyle na dziś, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!